Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na test wody butelkowanej mineralnej z różnych krajów. Porównamy je i sprawdzimy również deszczówkę i wodę jonizowaną. Sprawdzimy, ile prawdy jest w teorii, że to minerały zanieczyszczają wodę i nie tylko. Zaczynajmy. Największy problem z wodą jest taki, że ta, która jest dobra i zdrowa, dla nas wygląda identycznie jak ta, która nas truje. Drugim problemem jest brak świadomości, jak bardzo ważne jest to, co pijemy. Pierwsza woda jest niedrogą wodą dedykowaną sieci Jumbo w Holandii. Żywiec Zdrój raczej jest wszystkim dobrze znany. Test wygrywa bezapelacyjnie woda polska, w której widzimy żółty kolor, który oznacza rozpuszczony kwas, fluorek i inne organiczne zanieczyszczenia. Czy na pewno sprawdzimy to w dalszej części testu? Jeśli chodzi o wodę z Holandii, sprawa wygląda zdecydowanie gorzej. Widzimy jeszcze kolor zielony, który oznacza zanieczyszczenia arsenem, ołowiem, miedzią i sodą.
Dom.
Jeszcze widać trochę koloru niebieskiego. Zdjęcia może nie oddają do końca tego, jak widać na żywo, ale niebieski kolor oznacza zanieczyszczenia bakteriami, wirusami, pestycydami, chemicznymi nawozami oraz innymi czynnikami rakotwórczymi. Także nie wygląda to najlepiej. W następnym teście sprawdzimy wodę z niemieckiego sklepu Lidl. Saskia, po przeciwnej stronie znajduje się muszynianka, czyli dokładnie ta woda, która była odpowiedzialna za spalenie mojego poprzedniego elektrolizera, co przeciągnęło trochę test. Zwarcie spaliło urządzenie doszczętnie, co zaraz zobaczysz. Stało się tak, ponieważ muszynianka jest nisko nasycona dwutlenkiem węgla, co okazało się problemem. Nawet bezpiecznik nie dał rady zabezpieczyć. Test udało się przeprowadzić prawie do końca. Od razu widać, że niemiecka woda z Lidla nie nadaje się do picia. Widać kolor niebieski, zielony. Muszynianka wypadła trochę lepiej, chociaż tutaj oprócz żółtego koloru widać lekki zielony.
Zanim
Przejdziemy do dalszej części testu. Chciałbym coś Ci pokazać, co myślę najlepiej zobrazuje, jak ważne jest to, co pijemy. To jest taka awaryjna lampa LEDowa, która jest zasilana wodą z solą. Nawet jeśli nasikasz do worka, nie mając dostępu do wody, to będzie działać.
o sposobach uzyskania wody alkalicznej i nie tylko będzie w dalszej części odcinka.
A teraz chciałbym, abyś zdał sobie sprawę, czym jest woda dla naszego organizmu. Jak ważna jest nie tylko czystość, ale i rodzaj wody, Woda jest elektrolitem, który napędza nasze baterie.
Jaką pijemy.
Rozróżniamy trzy rodzaje wody. Pierwszy rodzaj to woda kwaśna, poniżej sześć przecinek osiem p H, która jest najzwyczajniej wodą rozładowaną z prądu, która źle na nas wpływa. To jakbyś wlewał zużyty stary kwas do nowego akumulatora. Zresztą zauważ, co dolewa się, aby uzupełnić kwas w akumulatorze. Jest to woda destylowana lub jonizowana. Następny rodzaj to woda neutralna, która ma od siedmiu p H do prawie dziewięciu.
Podają co prawda, że powyżej siedem przecinek trzy P H jest woda alkaliczna, ale śmiem się nie zgodzić. Dlaczego? Wyjaśnię trochę później, a teraz powróćmy do naszego testu, w którym elektrolizie poddajemy holenderską wodę ze sklepu Albert Heijn oraz polską Cisowiankę. Holenderska woda przegrywa z kretesem. Widzimy ponownie mieszaninkę niebieskiego z zielonym. Cisowianka prezentuje się lepiej, żółty jest lekko zabarwiony zielonym. Obie wody, jak widać, nie nadają się do picia. A teraz chciałbym pokazać Ci, dlaczego nie każda woda jest alkaliczna, mimo tego, co często napisane jest na etykietach. Można to łatwo sprawdzić. Woda alkaliczna generuje prąd w przeciwieństwie do wody neutralnej, która może nie szkodzi nie wiadomo jak, ale również nie pomaga. Dlatego nie daj się oszukiwać producentom wody, którzy żerują na naiwności klientów. Sam zadbaj o swoją wodę. Jak? Pokażę Ci później. Woda jest odpowiedzialna nie tylko za nawadnianie organizmu, ale również za jego odpowiednie dotlenienie. Transport, rozpuszczanie, wchłanianie substancji odżywczych oraz usuwanie ubocznych produktów przemiany materii. Pamiętajmy, że składamy się w większości z wody. Ale teraz powróćmy do naszego testu, w którym widzisz hiszpańską wodę Font Fela. Drugą wodą jest holenderska woda Sourcy. Woda reprezentująca Hiszpanię wypada trochę lepiej. Główny kolor, który widać, jest żółty. Oznacza podobno minerały, zabarwione lekko zielonym, czyli metalami ciężkimi, których najwięcej widać u holenderskiej konkurencji z małą domieszką niebieskich chemicznych składników. Żadna z nich nie nadaje się do picia. Myślę, że najwyższy czas pokazać Ci, jak powinna wyglądać dobra woda poddana elektrolizie. Przy okazji sprawdzimy mity.
Przy
Pierwszy mówiący, że woda z kranu nie nadaje się do picia. Oraz drugi mit mówiący, że deszczówka jest jak woda destylowana.
Google nie jest zdecydowany w tej kwestii.
Raz twierdzi, że deszczówka nadaje się do picia, innym razem, że nie. Nie pozostaje nam nic innego, jak to sprawdzić. Już po chwili widzimy, do czego nadaje się kranówka. Natomiast deszczówka jest idealnie czysta. Elektroliza nie wykazuje żadnych zanieczyszczeń. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Destylacja wody to nic innego jak odparowywanie jej i skraplanie z powrotem, czyli to, co się dzieje z wodą, która spada na nas z chmur. Jak widać, żadne opryski, chemitralsy nie mają żadnego wpływu na tą wodę. Czego nie możemy powiedzieć o wodzie z kranu, której widać oprócz żółtego mocny zielony z lekkim niebieskim. Wniosek jest oczywisty, zdecydowanie lepiej pić deszczówkę niż kranówkę, a w zasadzie nawet lepiej pić ją od butelkowanych wód, które zbadaliśmy do tej pory.
Argument.
Argument, jakoby taka woda była pozbawiona minerałów, więc nie nadaje się do picia, jest śmieszny. Minerały można dostarczyć w inny sposób do organizmu. Co z tego, że jakaś woda ma minerały, kiedy równocześnie jest pełna trucizny?
Nie istnieje coś takiego jak mniejsze zło. To jest wbrew logice. Jeśli coś szkodzi, nie może równocześnie pomagać. Producenci wody twierdzą, że na żółty kolor zabarwiają się minerały. Sprawdzimy to w dalszej części testu. Teraz pora na sprawdzenie wody hiszpańskiej Solam de Cabras, która zmierzy się z francuską wodą Evian. Ponownie nie potrzebujemy dużo czasu, aby się przekonać, że obie wody są pełne szkodliwych substancji. Wyglądają podobnie. Najmocniejszy jest kolor zielony z domieszkami niebieskiego i żółtego. Jak już wcześniej mówiłem, nie tylko czystość wody jest ważna, równie istotne jest jej pH, czyli jej odczyn, a dokładnie cecha roztworu mówiąca nam o tym, które jony dominują w danym roztworze. Czyli w kwaśnej, rozładowanej wodzie dominuje wodór, a w zasadowej dominuje tlen. Pamiętaj o tym, że to w kwaśnym środowisku rozwijają się grzyby, takie jak candida, która jest odpowiedzialna za wiele chorób, między innymi za raka. Oczywiście każdy ma w sobie drożdżaki, ale te, te wyższe stężenia są niebezpieczne, dlatego warto co jakiś czas odkwasić swój organizm. Najlepiej zrobić to naturalnym sposobem, jak grejpfrut, czosnek, sodą oraz wieloma innymi, chociaż najważniejsza jest w tym przypadku dieta. Grzyby żywią się cukrami. Nie ma chorób nieuleczalnych, tylko niewłaściwe, szkodliwe leczenie. W większości przypadków chorób organizm sam powinien móc pokonać to, co go toczy. Z rakiem jest ciekawa sytuacja, ponieważ atakuje on krzem w organizmie, który jest odpowiedzialny za przesyłanie informacji, co pozwala mu pozostać niezauważonym, ukrytym. Powróćmy do naszego testu, w którym poddajemy elektrolizie wodę Bar de Luc z Holandii oraz niemiecką wodę Saskia z Lidla. Obydwie wody wypadają bardzo słabo. Przeważa mocny zielony i żółty. Taka woda nie nadaje się nawet dla zwierząt. Ale co możemy zrobić, jeśli rak ukryje się w naszym organizmie? Co jeśli białe krwinki odpowiedzialne za zwalczanie intruzów w naszym ciele nie mają pojęcia o takim problemie?
Jest co najmniej kilka Jedne.
Kilka sposobów na walkę z rakiem. Jedne są mniej skuteczne od drugich. Najważniejsze jest po pierwsze pozytywne myślenie i wiara w uleczenie. Następnie wykluczamy ze swojej diety całkowicie cukier. Zmieniamy środowisko grzyba kandidy na zasadowe. To tak, jakbyś wziął grzyba z lasu i przesadził go na pustynię. Grzyb nie pożyje za długo. Dlatego kluczowym jest odkwasić organizm odpowiednią dietą. Co prawda ubogą, ale to mała cena za własne życie. W bardzo rozwiniętych stadiach raka można go zaatakować koniem trojańskim, czyli sodą, przed którą oczywiście rak będzie się bronić, ale jeśli wyeliminujesz całkowicie cukier, a soda wymieszana zostanie z glukozą, to rak rzuci się głodny na ten cukier sodą, która powinna odkwasić intruza. W międzyczasie na pewno zauważyłeś elektrolizę holenderskiej wody ze sklepu Albert Heijn, która wypadła gorzej od wody polskiej dedykowanej dla dzieci.
Żywiec Baby. W obu nie brakuje zielonego, chociaż mocniejszy jest w wodzie z Albert Heijna.
Obydwie wypadają bardzo słabo.
Sposobów na pozbycie się raka jest mnóstwo, jak amigdalina. Wiele z nich działa, ale i tylko i wyłącznie jeśli wierzymy, że wyzdrowiejemy. To pozytywne myślenie jest kluczem. O potędze naszych myśli można dużo mówić. W następnym odcinku pokażę Wam pewne doświadczenie, które mówi więcej niż tysiąc słów. A teraz przetestujemy sobie jedyną wodę w naszym zestawieniu, którą udało mi się kupić w szklanej butelce, co stawia ją w roli faworyta. Jest to włoska woda San Bernardino, którą porównamy z wodą demineralizowaną, która nie powinna wykazać żadnych zanieczyszczeń, tak jak deszczówka, którą sprawdziliśmy niedawno. San Bernardino wygląda zdecydowanie lepiej od poprzedników. Tak przynajmniej wydaje się na pierwszy rzut oka. Dlatego właśnie dobrym pomysłem okazało się zestawienie jej z wodą idealnie czystą. Jak przyjrzysz się dobrze, to zauważysz coś niepokojącego. Oprócz żółtego, który jest zdecydowanie delikatniejszy od wszystkich wód w butelkach zbadanych do tej pory. Bardziej niepokojący był biały kolor, który było widać podczas elektrolizy. Po jej ukończeniu zrobił się biały osad widoczny na górze szklanki, oznaczający ołów, cynk i inne zanieczyszczenia nieorganiczne.
Także
Nie wiem, czy można polecić taką wodę. Raczej bym nie ryzykował. A więc skoro jedyna woda w szkle nie dała rady, czy któraś woda w plastiku może okazać się lepsza? Jak się okazuje, może. I będzie to jedna z tych dwóch wód, które właśnie widzisz. Jak myślisz, która? Wiele osób obstawiało jako zwycięzcę testu polską wodę Żywiec, nie doceniając, a może nie znając holenderskiej wody Spa. Już po niedługiej chwili elektrolizy widać, jak zielony kolor w wodzie z Żywca daje o sobie znać, w przeciwieństwie do wody z Holandii, która zaskakuje przejrzystością. Polska woda Żywiec wygląda równie paskudnie jak ta, którą badaliśmy wcześniej z tego samego źródła, którą polecam Instytut Matki i Dziecka, Żywiec Baby. To tylko pokazuje, ile ich badania są warte. Spa wypada dużo lepiej. Widać delikatny odcień żółtego, który jest zdecydowanie słabszy od wody w szkle San Bernardino i w przeciwieństwie do niej nie widać białego koloru ani podczas elektrolizy, ani po niej na górze szklanki, jak u włoskiego poprzednika. Jeśli chodzi o wody, które można kupić w sklepach w Holandii, jest to jedyna, którą można polecić. Przyznam się, że jestem zaskoczony tym wynikiem. Miałem innych faworytów, którzy okazali się niewarci uwagi.
woda
Co prawda jest minimalnie żółta, ale myślę, że można przypisać to śladowym ilościom minerałów podanych na etykiecie, czego nie można powiedzieć o wodzie Żywiec. Teraz chciałbym zwrócić Twoją uwagę na kożuch, który można zauważyć w szklance. Identyczny można zauważyć w każdej wodzie wykazującej mocny kolor żółty, który, jak to twierdzą jej producenci, ma oznaczać minerały, czyli coś dobrego dla nas. W tym doświadczeniu sprawdzimy, ile jest prawdy w ich zapewnieniach.
Czy robią nas bambuko, czy może mówią prawdę? Jak myślisz?
Zbadamy francuską wodę krystalinę oraz wodę demineralizowaną,
Którą wymieszałem ze znacznymi ilościami najróżniejszych minerałów, ilościami znacznie przekraczającymi te, które podają producenci wody. Pozwoliłem sobie również dodać dużo więcej minerałów. Całą ich listę widzisz na ekranie. Krystalina, wbrew swojej nazwie, nie jest krystalicznie czysta, co nie zaskakuje. Ciekawiej sprawa wygląda z naszą idealnie czystą wodą wymieszaną z minerałami. Staje się żółta, co potwierdza słowa producentów wody. I wszystko byłoby wspaniałe, gdyby nie jedno ale. Czyli coś, co jasno wskazuje, że oprócz minerałów jest tam jeszcze syf, którego być nie powinno.
Czyli kożuch, który wytwarzał się w każdej wodzie, którą dziś badaliśmy, oprócz holenderskiej spa.
Nie ma go również w naszej mieszance sprawdzonej czystej wody destylowanej z minerałami, która stała się żółta dosyć mocno, ale pamiętaj, że dodałem kilkadziesiąt razy więcej tych minerałów niż robią to producenci w swoich produktach, a i tak często ich woda jest dużo bardziej pomarańczowa. Oprócz wsypu w takiej wodzie jest jeszcze kamień, który osadza się na naszych nerkach. Właśnie picie wysoko mineralizowanej wody jest jednym z głównych czynników odpowiedzialnych za kamienie nerkowe, oprócz leków oraz diety wysokobiałkowej. Kamienie nerkowe to nic przyjemnego, dlatego ważna jest czystość naszej wody, ale równie istotna jest jej zasadowość, czyli potencjał elektryczny, który jest niezbędny do zachodzenia wielu procesów fizjologicznych w naszych organizmach. Jednym ze sposobów uzyskania wody alkalicznej jest dosypanie soli do wody, czyli nic innego jak sól fizjologiczna podawana w szpitalach, aby uzupełnić niedobór jonów. Chociaż uważam, że najbardziej godne polecenia jest jonizowanie wody, czyli proces polegający na oddzieleniu i wyparowaniu toksyn oraz wszystkich innych związków niepożądanych w wodzie, jednocześnie nasycając je tlenem. W międzyczasie widzisz jeszcze test deszczówki, która była zebrana około tygodnia wcześniej, aby upewnić się, czy na pewno test jest wiarygodny i nie było tak zwanych kwaśnych deszczów. Drugą wodą jest holenderska woda morska odsolona. Deszczówka po raz kolejny jest idealnie czysta. Woda morska wygląda jak smakuje, jest po prostu kiepska. Zielony zabarwiony jest niebieskim, a u góry jak zawsze jest kożuch. Dlatego pamiętaj, nie tylko dbaj o czystość wody, którą pijesz, ale również o jej P H. A najlepszą jest woda bogata w tlen, woda, która żyje, czyli żywa woda, która ładuje energią nasze organizmy, o której często wspominano w Biblii.
Jest napisane, że dzięki niej możemy żyć wiecznie. Czy to prawda? Nie jestem pewny, ale na pewno możemy wydłużyć swoje życie znacząco. Nie brakuje również starych opowieści o czarodziejach leczących żywą wodą, jak na przykład Kościej Nieśmiertelny.
Pamiętaj, że woda wspomaga dotlenienie naszego mózgu oraz wszystkich tkanek, jest niezbędna do optymalnej pracy naszego organizmu. Woda jonizowana jest tak mocno bogata w tlen, że podpalając ją ogniem słychać, jak strzela tlen.
Pamiętaj, że lepsza jest deszczówka albo woda destylowana, która jest czysta, niż woda z minerałami, która zawiera inne substancje szkodzące. Polecam, abyś zainteresował się tym, co daje woda jonizowana. Oraz przede wszystkim zwrócił uwagę na to, co pijesz. Wodę jonizowaną omówimy sobie jeszcze szerzej w następnym odcinku. Do usłyszenia.